Mamy tutaj okno P K dziesięć o symbolu G P U, czyli okno drewniano-poliuretanowe, klapowo-obrotowe. Każde okno klapowo-obrotowe, niezależnie czy wykonane w technologii drewniano-poliuretanowej, czy wyłącznie drewnianej, jak G P L, przyjeżdża z fabryki niezazbrojone. Po zainstalowaniu należy okno zazbroić. Zazbrojenie polega na podniesieniu skrzydła do maksymalnego rozwarcia i ono wówczas się samo zazbroi. E, ponieważ okno jest wysoko zamontowane, będzie potrzebna do tego drabina. Należy okno otworzyć. Po kliknięciu okno jest już zazbrojone, czyli można je trzymać w dowolnej pozycji.